Cześć, witam Cię serdecznie w trzecim odcinku poświęconemu przygotowaniu matury po latach. Ja nazywam się Przemek, mam 40 lat i zamierzam po raz pierwszy przystąpić do matury po ponad 20 latach. Albo za rok, albo za maksymalnie 2 lata, do czego również chcę Ciebie też zachęcić. A w tym odcinku chcę po prostu skrócić swoje dwa poprzednie odcinki, więc już lecą właśnie w tym odcinku same konkrety. Będzie pierwszy odcinek unboxing, to co najważniejsze, czyli przegląd lektur, i drugi odcinek, od czego powinieneś zacząć, od OKE, czyli Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Zaczynamy. Pierwszy odcinek leci. Zamówiłem sobie kiedyś, dawno temu takie książki, a więc Ludzie bezdomni, Stefan Żeromski, wydawnictwo Szkoła Twórczego Czytania. To jest wydawnictwo, czy raczej SBM? To jest chyba wydawnictwo. Ale dobra, jest to lektura z opracowaniem. Polecam coś takiego, bo na przykład mamy rozdział trzeci Mrzonki, ludzi bezdomnych i mamy Salon Czerniszów, środowisko warszawskiej inteligencji na przykład. Zaczyna się jakiś opis i mamy podkreślone, na czym się powinniśmy skupić, czy jest to charakterystyka postaci, czy co tu się dzieje i tak dalej. Dobra, następna książka, Odyseja, nieco grubsza, bardzo ciekawa i również z opracowaniem. I to jest wydawnictwo też SBM. Czy to jest też SBM? Dokładnie, też SBM. Lektura z opracowaniem, to samo. To samo, tak to wygląda. Mamy streszczenia, mamy podsumowania rozdziałów, mamy więcej o postaciach, o bóstwach, dlaczego to się tak nazywa, dlaczego, a nie inaczej. No i teraz obiecany unboxing dopiero. Pyk, pyk. Ciach, ciach. Pięknie zapakowane, folia bąbelkowa, proszę bardzo, wygląda to w ten sposób. No i po kolei wyciągamy. Ten cały karton to są lektury z języka polskiego, nie wszystkie, ale całkiem nawet sporo. I tu jest wydawnictwo Grek tym razem. Tak to wygląda. Tak wygląda książka. Nad Niemnem, Eliza Orzeszkowa. Dobra, lektura z opracowaniem. Jeszcze, ja to przy tobie wypakowywuję, więc jeszcze tego nie widziałem, jak to wszystko wygląda, ale wierzę, że podobnie jak Odyseja Homera i Ludzie bezdomni Stefana Żeromskiego. Dobra, przechodzimy dalej, bo zaraz film trzeba kończyć. Mała książeczka, proszę Państwa, do gazu, ludzie, którzy szli. Brzmi to strasznie, wiadomo, o co chodzi. Również wydawnictwo Grek. Bardzo cienka lekturka. Przypomina mi, nie wiem, Katarynkę. Albo, no dobra, mniejsza o to. Fraszki pieśni Treny. Pewniak na teście jest napisane i to jest wydawnictwo również Grek. Bardzo fajnie te książki wyglądają. W ogóle fajna sprawa mówić o książkach. Coś pięknego. W czasach, kiedy jesteśmy uzależnieni od mediów. Kolejna książeczka. Dzieje Tristana i Izoldy. Pewniak na teście. Polecane przez egzaminatorów wydawnictwo Grek również. I też nie jest za grube.
Dobra. Dalej. Mistrz i Małgorzata. O, tu już jest gruba. Również wydawnictwo Grek. Być może wszystkie to z wydawnictwa Greka. Zaraz się okaże. Bądź dalej. Dobra. Co tam jeszcze? Szatan z siódmej klasy. Polecane przez egzaminatorów, pewniak na teście. Wydawnictwo Grek. Tak wygląda. Dobra. Przedwiośnie. Stefan Żeromski, Grek, wydawnictwo. Ale ładna, zielona. Nie wiem, czy kamera odda te wszystkie kolory, ale taki bardzo ładny kolor. Przedwiośnie. A, na zielono jak wiosna. Dobra, Syzyfowe prace, Stefan Żeromski. <sighs> Taka jest. Również wydawnictwo Grek. Na razie, słuchaj, wszystko wydawnictwa Grek. O, tu jest gruba książka. Chłopi. A ile ma stron? Około 700. Kolejna książka. Bardzo cienka. Zemsta. Bolesław Prus. Zemsta. Również wydawnictwo Grek. Tak jest. Dobra, dalej. Wesele, Stanisław Wyspiański, pewniak na teście, również wydawnictwo Grek. Taka gruba. Co tu mamy? Jakieś takie dialogi. Żyd, ksiądz, dziad. Co tu dalej mamy? Sklepy cynamonowe, sanatorium pod klepsydrą. Bruno Schulz, również wydawnictwo Grek. Nie jest też gruba. No, powiem tyle. Jak ja przeczytam te wszystkie lektury, to na pewno będę mądrzejszy i będę miał większy zakres słów Grek. Także jest to niesamowity, fajny rozwój. Dobra, co tam jeszcze jest? Odprawa posłów greckich. Proszę. Cienka. To dobrze. Nie jest aż tak dużo do czytania, chociaż jest naprawdę ogrom. Zaraz pokażę, jak skończę te książki wyciągać, a już dużo nie zostało, to pokażę, jak wyglądają one wszystkie razem. Mitologia Greków i Rzymian. Pewniak na teście Grek, polecane przez egzaminatorów. Kto to napisał? Bo to nie jest ten Parandowski czy jakoś tak. Ale się teraz mądruję, dobra. A to mi się przyda do wypowiedzi ustnej z polskiego, takie właśnie mądrowanie się. Wydanie czwarte opracowały Anna Popławska, Lucyna Szary, wydawnictwo Kraków, Barbara Ludwiczak. O, to chyba napisała Barbara Ludwiczak. I ostatnia książka. Śluby panieńskie. Jakie piękne. Pewniak na teście, wydawnictwo Grek. O, tak wygląda książeczka. Słuchaj, to tyle. Położę jeszcze Odyseję i Ludzie bezdomni i zobacz, jak to wygląda.
Tyle lekturek, a co? Także po co Ci pokazuję ten unboxing z tymi lekturami? Są to lektury z wydawnictwa Grek oraz BSDM i po prostu pokazuję Ci je po to, że jeśli zastanawiasz się, czy warto zamówić którąś z tych lektur z opracowaniem, po prostu napisz do mnie i wtedy ja Ci pomogę. Powiem, co jest w tych wydawnictwach, co jest w tych lekturach i wtedy będzie Ci łatwiej podjąć decyzję, czy warto wydać na przykład pieniądze na to, żeby zamówić sobie lektury z danego wydawnictwa z opracowaniem. A teraz czas na drugi odcinek, w którym podam Ci tylko same konkrety, od czego zacząć maturę po latach. Podsumowanie. Zaczynamy od znalezienia świadectwa. Możemy poprosić o duplikat, jeżeli gdzieś zapodzieliśmy. No i w ogóle kontaktu z OKE i ustalenia formuły, w jakiej piszesz. I wypytanie się wszystkiego, co Cię interesuje. Pamiętaj, że formuła 2015 będzie działać jeszcze tylko maksymalnie do roku 2028 i ona jest prostsza, więc warto się spiąć i w ciągu tych lat podejść do tej matury. Co tam jeszcze? Mamy obowiązkowe egzaminy pisemne, polski, matematyka i język obcy oraz ustne, polski i język obcy, plus co najmniej jeden przedmiot dodatkowy na poziomie rozszerzonym. To już prawie koniec. Chcę Cię jeszcze tylko zachęcić, żebyś poszperał, poszperała na moim kanale, w którym znajdziesz playlistę Razem czytamy lektury, jakoś tak, w tej kolejności. I tam na pewno już znajdziesz 30-minutowy odcinek, w którym możesz razem ze mną wziąć sobie swoją lekturę, swoją ulubioną herbatę, zrobić kawę i czytać razem ze mną. Co to daje? No daje Ci poczucie, że ktoś jest, ktoś Ci towarzyszy w tym procesie przygotowania matury po latach, że nie jesteś sam, nie jesteś sama. I właśnie zamierzam robić więcej takich odcinków. Zamierzam oczywiście mniej gadać, a więcej dać nam przestrzeni na naukę oraz czytanie choćby lektur, ale zamierzam również wprowadzić takie odcinki, gdzie razem się uczymy z obowiązkowych przedmiotów. W moim przypadku jest to obowiązkowa matematyka, język polski, język nowożytny niemiecki oraz rozszerzony polski. Chociaż mówiłem w pierwszym odcinku unboxing, że będzie to WOS. Nie, skręcam na rozszerzony polski. I jeszcze no, trzeba najważniejsze dodać, o jakiej formule mówimy. Mówimy o formule 2015. W 99%, jeśli przystępujesz do matury po latach, mówimy o maturze po latach, a nie o maturze po 2-3 latach. Więc jeżeli to naprawdę będzie grubo po latach, tak jak w moim przypadku, no to mówimy tu o formule 2015, więc pamiętaj proszę, że ja podchodzę do obowiązkowych przedmiotów i dodatkowego rozszerzonego polskiego w formule 2015, która jest ponoć prostsza i będzie obowiązywać jeszcze tylko 2 lata. Więc warto się zmotywować i w ciągu tych 2 lat podejść do tej matury po latach. Życzę tego Tobie, życzę tego sobie i może jeśli Bóg da, będziemy mogli sobie pójść na studia i zmienić coś w swoim życiu. A w tym odcinku to wszystko. Zapraszam Cię na kolejny. Ej.